To potwierdzenie także w piśmie adresowanym do pani posłanki.
Do Olsztyna przyjechał minister infrastruktury Cezary Grabarczyk na zaproszenie posłanki Lidii Staroń. Uczestniczył w specjalnie zwołanej konferencji prasowej dotyczącej finansowania budowy drogi krajowej numer szesnaście, a zatem i południowej obwodnicy Olsztyna.
W związku z tym strefy oszczędności rozmawiałem także z parlamentarzystami.
Będzie szesnastka, będzie obwodnica Olsztyna, tak jak słyszeliśmy na konferencji, inwestycja nie jest zagrożona, a efektem jakby dodatkowym jest po prostu dodatkowe zabezpieczenie w Ministerstwie Rozwoju Regionalnego. I to jest po prostu wynik interwencji, jakby wynik wszelkich rozmów, które spowodowały, że jest i dodatkowe zabezpieczenie, mamy na liście podstawowej wpisane i nic nie jest zagrożone.
O tym, że realizacja szesnastki nie jest zagrożona, zapewnił jednoznacznie podczas konferencji minister Grabarczyk.
Planujemy wydatki trzydziestu sześciu milionów euro. Chciałbym powiedzieć z całą mocą, że są środki na budowę szesnastki.
Podobne zapewnienie dotyczy południowej obwodnicy Olsztyna.
Planowany termin na uzyskanie Z R I D u, czyli zezwolenia na realizację inwestycji drogowej, w dwa tysiące dwunastym roku. I dopiero po tej dacie rozpoczniemy realizację, czyli budowę tego zadania. I w tym wypadku także nie ma ryzyka, gdy chodzi o finansowanie.
Rząd sfinansuje więc budowę szesnastki, a ewentualne opóźnienia mają być nie dłuższe niż kilka tygodni. Inwestycja będzie realizowana zgodnie z planem. Potwierdza to również Ministerstwo Rozwoju Regionalnego. Szesnastka znajduje się na liście projektów indykatywnych.
W razie gdyby pojawiły się jakiekolwiek potrzeby dodatkowe wynikające chociażby z rozstrzygania przetargów, to istnieje możliwość uzupełnienia tych środków z, właśnie z tego dostosowania technicznego, o którym, o którym była mowa. Z tej kwoty sześciuset trzydziestu, około sześciuset trzydziestu milionów euro na inwestycje infrastrukturalne przewidzianych jest co najmniej jedna trzecia środków.
Zadowolenia nie krył senator Ryszard Górecki, inicjator założenia Stowarzyszenia Szesnastka. Według niego także południowa obwodnica Olsztyna jest inwestycją strategiczną.
Przecież to jest kluczowa sprawa. Mamy taki tłok, takie zacieśnienie. Przecież to jest straszna sytuacja w tej chwili. Jeśli to, to co minister mówił, będzie, no to wreszcie może będziemy tym miastem wojewódzkim, który będzie miało normalną komunikację ze stolicą, bo dalej Olsztyn jest jedynym miastem wojewódzkim, który nie ma drogi ekspresowej do stolicy.
Senator Górecki uważa również, że gdyby nie szybka reakcja mediów, posłów, w tym posłanki Lidii Staroń, senatorów i władz samorządowych, finansowania nie udałoby się zatrzymać.